Czyli lubisz ten czas okołoświąteczny, bo wiele osób irytuje ten czas okołoświąteczny, że już w połowie listopada mamy dekoracje świąteczne, a widzę, że tobie to po prostu bardzo pasuje. Lubisz święta tak prywatnie?
Bardzo, bardzo. Uwielbiam święta i nie ma to wiele wspólnego z dostawaniem prezentów przeze mnie. Zresztą myślę, że życie możemy podzielić na dwie połowy. Na tę pierwszą, w której dajemy nura pod choinkę, sprawdzając, co tam dostaliśmy, i na tę drugą, kiedy zaczynamy robić prezenty. A ponieważ moja ukochana siostrzenica Zosia jest na takim przełomie, kiedy myślę, że to jest ostatni rok wiary w świętego Mikołaja, bo już pojawiały się, przepraszam, pierwsze oznaki tego, że dziewczęta w szkole sobie mówiły, jak to, co ty, przecież nie ma żadnego Mikołaja. No to dzisiaj, nie dzisiaj, tylko ten rok może być taki krytyczny, może być momentem odkrycia kart, ale to jest wszystko piękne, to jest magia świąt, to jest spotykanie rodziny, bo u nas święta są zawsze rodzinne, nie wyjazdowe jakieś takie, tylko taki czas, kiedy no dobra, może nawet kłócimy się troszkę w tej atmosferze przedświątecznej, w tej gonitwie, w tym, wiesz, lepieniu pierogów i mieszaniu bigosu.